Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie mały update do ostatniego testu baterii do DeWalta, zamiennika firmy Greencell. Zobaczymy, jak się spisuje po 8 miesiącach. Zapraszam. No więc dobrze, w marcu został opublikowany na moim kanale film, gdzie testowałem ten akumulator. Jest to 5 Ah zamiennik marki Greencell. I teraz na dzień dzisiejszy mamy listopad. Ja go mam już 8 miesięcy i tam kilka dni. Przez te 8 miesięcy był używany oczywiście. Ja dodatkowo oprócz tego, że gdzieś tam w narzędziach DeWalt był używany, których mam bardzo mało, to też kupiłem sobie taki adapter, dzięki któremu mogłem go używać w narzędziach Ryobi, których mam najwięcej i przez to był ciągle eksploatowany i też w takich narzędziach mocno prądożernych jak podkaszarka, ponieważ gdzieś go sobie tam trzymałem w garażu i używałem na przykład do podkaszarki czy takich nożyc do trawy ręcznych. I teraz tak, kto nie oglądał tamtego filmu, jest zaciekawiony, to tutaj się oczywiście pojawi odnośnik. To będzie mały update, zmierzymy sobie takie podstawowe rzeczy, jakie napięcie trzyma i zrobimy sobie ten sam czas pracy, zmierzymy na halogenie Ryobi, jaki robiliśmy w tamtym teście. Dobra, tutaj nie ma co zbytnio przedłużać, to będzie krótki film, to jest typowy update. Na początek zmierzmy sobie ogólnie napięcie, jakie trzyma, jakie ma po naładowaniu ten akumulator. Dobrze, i teraz tak, zrobimy sobie jakąś tam serię pomiarów, tak jak na pierwszym filmie, kiedy ten akumulator był nowy. On teraz jest, jak widzicie, w pełni naładowany. Ja go wyciągnę z ładowarki i zmierzymy sobie napięcie. Oczywiście teraz one prosto po wyciągnięciu z ładowarki będzie na pewno dosyć wysokie i będzie z minuty na minutę tak naprawdę spadać. Zmierzymy sobie teraz i zmierzymy sobie gdzieś za godzinkę. Dobra. <clears throat> Próbujemy plusik. Gdzie my mamy plusik? Plusik mamy tutaj i minus. I mamy minus. I odpalimy na 20 V. Możliwe, że będzie tak. Jest przeładowane. Musimy dać na 200. No i to jest 20,7 V. Prosto po wyciągnięciu z ładowarki. Na razie to nie spada. Ja to sobie teraz wyłączam i gdzieś za godzinkę. Dam godzinkę, żeby tak, że tak powiem, się to ułożyło i sprawdzę po godzince, jaki jest wynik. Dobra, minęła około godzinki, odkąd wyciągnąłem ten akumulator z ładowarki. Odpalamy sobie 20,6 V. I teraz tutaj Wam wklejam gdzieś zdjęcie, jak to było na początku. To z tego co widzę, wtedy było 20,5, więc praktycznie to samo. Dobra, i teraz przechodzimy już do testu. A testem będzie, tak jak mówiłem, taki sam test jak wtedy, czyli zobaczymy, ile czasu tym razem wyciągnie ten sam halogen na tym akumulatorze. Tylko teraz tak, wtedy ja to podłączałem na krótko, czyli tutaj zwykłym przewodem elektrycznym podłączyłem sobie plus do plusa, minus do minusa.
I zrobiłem tak dlatego, ponieważ wtedy nie miałem jeszcze takiego adapterka, żeby sobie wpiąć bezpośrednio ten akumulator DeWalta do narzędzi Ryobi. A poza tym wtedy jeszcze też robiłem to, pierwszy raz robiłem test i równocześnie wpiąłem sobie miernik i obserwowałem napięcie, czy BMS odetnie akumulator, no bo to jakby nie było, jest inne narzędzie, a inny akumulator innego producenta i nie byłem pewny, czy tu elektronika ze sobą zagra, czy ten ma sam w sobie taki BMS, który monitoruje napięcie ogniw, żeby w razie czego rozłączyć zasilanie, żeby nie dopuścić do głębokiego rozładowania. Wtedy w tym teście oczywiście okazało się, że BMS jest sprawny, odciął mi tam w okolicach 15 V, 15 z groszem, nie pamiętam, można sobie na tamtym filmiku zobaczyć. Natomiast skoro już wiem, że to działa i mam teraz adapter, to żeby się nie bawić tutaj na krótko w jakieś tam kabelki, podłączam sobie ten akumulator przez adapter. Naszykuję sobie stoper. Sekundka, już odpalam. Mamy stoper, stoper jest zresetowany. No i co? Odpalamy równocześnie. I tak naprawdę zostawiam to znowu w okolicy pewnie między 4 a 5 godzin to będzie trwało, więc coś sobie czymś się zajmę. Jak już będzie blisko czasu, to będę obserwował cały czas halogen, gdzieś sobie postawię obok siebie, żeby ciągle go mieć na oku. Jak tylko zgaśnie, zatrzymuję stoper i zobaczymy, jaki będzie teraz wynik. Widzimy się za jakiś czas, u Was za sekundę, u mnie za pewnie 5 godzin. Halogen nam ciągle świeci, przekroczyliśmy właśnie 4 godzinki. Także teoretycznie jeszcze w okolicach godzinki, jeżeli osiągniemy podobny wynik jak ostatnio, no lub mniej. Już teraz go będę gdzieś tam, że tak powiem, nosił przy sobie, żeby obserwować, kiedy się skończy akumulator i się rozłączy. No i dobra, słuchajcie, dosłownie 10 sekund temu mi to zgasło, zapauzowałem stoper. 5 godzin 2 minuty. Obejrzałem sobie specjalnie sam swój test, ten poprzedni, wtedy było 5:07, także mamy 5 minut mniej po 8 miesiącach używania akumulatora. Nawet mi się za bardzo nie chce procentowo to przeliczać, bo to są jakieś tam, będą bardzo malutkie wartości. 5 godzin to jest 300 minut, tak? Więc wtedy mieliśmy 307 minut, teraz mamy 302 minuty. No kurczę, bardzo dobry wynik. Wygląda na to, że ten akumulator... Aha, dobra, standardowo tak jak wtedy jeszcze sobie teraz tutaj podłączymy mierniczek. Zobaczymy, jak wygląda napięcie. Wtedy to było chyba 15,2, 15,4. Został odcinany akumulator, wyłączał się wtedy halogen. I po wyłączeniu halogenu oczywiście troszeczkę napięcie zaczęło rosnąć, no bo obciążenie zniknęło, więc zobaczmy, jak to teraz wygląda. Tak, 16,5 i zapewne to jeszcze sobie będzie może rosło delikatnie. 16,6, tak, czyli delikatnie będzie rosnąć. Jak wcisnę przycisk chociażby tutaj z testowania akumulatora może spaść.
Nie, nie spadło. Czasami jest tak, że z samego faktu, że te diody się zapalają, to jest dodatkowe obciążenie i spada. Mamy 16,7, także będzie delikatnie rosło w górę. Rosło w górę, no nie może rosnąć w dół. Czyli sytuacja ta sama, BMS tam przy 15 z groszem odcina, wtedy jak już odetnie, to odzyskujemy tutaj troszeczkę, znaczy odzyskujemy, troszeczkę rośnie napięcie. 5 godzin, 2 minuty. Podsumowując, po 8 miesiącach używania tego zamienniczka Greencell do DeWalta, jak najbardziej wszystko śmiga super, ja nic nie mogę złego powiedzieć. Też robię takie update'y, bo też komentarze były różne po pierwszym filmie. Niektórzy oczywiście używali, byli bardzo zadowoleni ogólnie z produktów Greencell, już nie mówię tutaj o zamienniku DeWalta, a niektórzy też oczywiście mieli jakieś tam problemy, coś im tam się dosyć szybko wykrzaczyło i coś im tam nie działało. Więc ja sobie takie update'ciki będę robić. Kolejnym myślę, że będzie po roku użytkowania tego, następny może już po prostu po dwóch, jeżeli jeszcze będziemy w ogóle tam się interesować takimi akumulatorami, bo za 2 lata nie wiadomo, co się będzie działo. A na ten film to już będzie wszystko. Dzięki, trzymajcie się, pozdrawiam, hej.